Idea świąt łączy wszystkich ludzi. Idea. Połączmy się na święta.
Rzucamy spinakę! Fala z lewej! Człowiek za burtą!
Łódka Sport. Za naszą przyjaźń.
Wyobraź sobie fabrykę inną niż wszystkie. Jej wytrwałych pracowników. Środki produkcji spadające z nieba. Proces produkcji. Oto najdoskonalsza fabryka, którą jest sama natura. Hortex, wyprodukowany przez naturę.
Przygoda bardziej niesamowita.
Trzymaj się!
Niebezpieczeństwo większe.
Komnata tajemnic została otwarta.
Magia potężniejsza. Historia, która oczarowała świat, powraca.
Na przekątną.
Harry Potter i Komnata Tajemnic.
Troszeczkę zaspałem. Co straciłem?
W kinach od pierwszego stycznia.